Hej, to Ola, witam w kolejnym vlogu. W dzisiejszym odcinku wróciłam z wakacji. Obecnie jestem trochę w dupie, ponieważ mam nierozpakowane torby. Na tablicy jest jeszcze styczeń i nie wyedytowałam dwóch vlogów. Więc stwierdziłam, że jest to dobry czas, żeby zacząć nagrywać trzeci i zrobić sobie więcej materiału na zaś. Ale zarazem może... O Jezus, motywuje mnie to do działania. Wróciliśmy wczoraj mniej więcej o trzynastej i cały dzień spędziłam w łóżku, co w sumie było dobre, bo dzisiaj już szłam do pracy, szłam do ortodonty, musiałam odwiedzić pocztę. Miałam dzisiaj bardzo pracowity dzień i nie dopadł mnie jetlag, bo go przeleżałam wczoraj. Jej. W poprzednim vlogu pakowałam się chyba do Stanów. Nie, dwa vlogi temu? Nie pamiętam. I wiecie, że i tak zapakowałam za dużo rzeczy? Wydawało mi się... W ogóle pojechaliśmy do Stanów. Mieliśmy tą walizkę, która mogła mieć dwadzieścia trzy kilo, miała trzynaście, plus plecak, plus walizkę podręczną, a nadal zapakowałam za dużo na dwa tygodnie. Fakt, że głównie leżałam nad basenem i tyle. Kupiłam sobie też nową czapkę, mogliście widzieć w poprzednim vlogu. Ale czy nie jest super? Była w ogóle w Publixie, czyli w takim, nie wiem, Auchan. Ale była super. I pasuje do mojej ulubionej czapki z Florydy, która nie wiem skąd jest, ale ma z dwadzieścia lat. Ta ma dwa tygodnie. Wyglądają, jakby były kupione w tym samym momencie. O, miśki magnesy. Ja nie kupiłam nikomu magnesów, bo były cholernie brzydkie albo cholernie drogie. Przepraszam wszystkich moich znajomych. A ja w ogóle nie lubię zbierać takiego badziewia. Przepraszam wszystkich moich znajomych. Co tu mamy? O, mandat! Zapłacony. Ale pamiątka. To jest czyste. Torba numer jeden, rozpakowana. Plecak. Co mam w plecaku? Jedzenie. I miałam całą gromadę książek. To są wszystkie książki, które kupiłam w Stanach. Ogólnie w tym roku postanowiłam nie kupować sobie książek, dopóki nie przeczytam mojego fizycznego T B R-u, który się powiększa zamiast pomniejszać cały czas. I dałam sobie dyspensę na Stany, bo wiedziałam, że tam będą książki, które chcę kupić, których nie ma w Polsce albo są dużo droższe w Polsce. I pojechałam z listą. Jednak zapomniałam, że ostatni raz w Stanach byłam przed pandemią. Ostatni raz byłam w dwa tysiące osiemnastym. I w mojej głowie wszystkie książki kosztowały po dziesięć dolarów. Okazało się, że jednak y, częściej pojawia się kwota siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemnaście, osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta była najtańsza, kosztowała dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Plus trzeba doliczyć podatek. Sobie pomyślałam, zrobię zamówienie na Amazonie w Stanach. Zakupu dokonałam jeszcze w Stanach, więc technicznie rzecz biorąc dalej trzymam się mojego postanowienia noworocznego, ale w praktyce przez najbliższe pół roku będą przychodzić do mnie książki, bo kupiłam sobie dziesięć książek na Amazonie. A skoro już o tym mowa, pierwsze zamówienie już przyszło, zaraz je otworzę, ale nie byłabym sobą, gdybym nie zaszła pierwszego dnia pobytu w Polsce do biblioteki i wypożyczyłam dwie książki. Nie kupiłam ich, bo na Amazonie były dosyć drogie, w księgarni były jeszcze droższe, a obie były dostępne w Terminalu Kultury. Funny You Should Ask i Idiot. Więc moja kolekcja się zwiększa. Tę kupiłam w ostatniej chwili i tylko dlatego, że Miśka leci na Erasmusa do Anglii. Stałam się wielką fanką Elle Kennedy, więc kupiłam jej niehokejowy romans Girl Abroad. Jeden rok w Londynie, czy dziewczyna jest gotowa złamać jakieś tam coś, zasady. Planowałam sobie kupić całą o tą serię Off Campus, te, te okładki takie komiksowe, ale właśnie każda kosztowała po osiemnaście dolarów, były dostępne tylko w Barnes and Noble, więc stwierdziłam, dobra, to nie ma sensu, kupię innym razem, więc kupiłam tą, żeby kupić jakąkolwiek, ponieważ nie mam żadnych zahamowań, jeśli chodzi o książki. Oraz też nie mam pierwszych dwóch książek. Pierwsze dwie książki przeczytałam z biblioteki i po polsku, ale stwierdziłam, że to mnie nie powstrzyma i kupiłam trzecią i czwartą część Bromance Book Club. To jest czwarta i jest o Iwanie, czyli hokeiście. W pierwszych dwóch książkach on jest takim typowym comic relief. Robi bardzo głupie rzeczy i mówi bardzo głupie rzeczy, ale myślę, że będzie słodziakiem. Trzecia część powinna przyjść chyba jutro, ale czwarta już będzie czekać. Koleżanka Miśki pożyczyła mi książkę, więc muszę ją w końcu zacząć. Jestem znowu w dupie z czytaniem. Big slay, big slay. Ale wszystkie książki mi się podobają. Jestem bardzo, bardzo, bardzo podekscytowana. Przeczytałam w ogóle już dwadzieścia pięć książek w tym roku. Mamy dziewiętnastego lutego. Więc ta ilość książek nie jest aż tak przerażająca. Jesteśmy w stanie to ogarnąć. Rozpakowuję się. Ponieważ moje plany są bardzo ambitne, będę pisać w moim bullet journalu.
Strawberry Island, saffron hair. I'm scared of the things that aren't even there. Book in a jam jar, oleander.
You're making me feel like I'm grasping for air.
Spotykamy się dokładnie w tym samym miejscu. osiem godzin później jest szesnasta dwadzieścia. Ja wróciłam z pracy, jestem głodna, padnięta i nic mi się nie chce. Więc zjem, pooglądam hokej, bo wykupiłam w końcu Viaplay. Zaczęłam nawet <laughs> oglądać mecz Dallas versus Boston, ale mecz trwa trzy dwadzieścia pięć. Ja obejrzałam jakieś dwadzieścia minut jak na razie. I tak nadal nie ogarniam, co się dzieje. W sensie rozumiem, <laughs> że jak krążek wleci do bramki, to jest gol, ale wszystko dzieje się szybko, nie wiem kto gra, nie wiem czemu się zmieniają, nie wiem kiedy się zmieniają. Myślałam, że cały skład się zmienia co ileś tam, ale teraz nie mam żadnego pojęcia. I nie wiem też jak się liczy punkty. I zaczęłam dzisiaj też, ale dosłownie w autobusie przeczytałam trzy rozdziały. Najnowszą książkę Emmy Lord. Tego nie było w planie. I chyba będę tam dużo płakać. Nie wiem, czy to dlatego, że jestem zmęczona, ale jest o studiach, jest o poznawaniu siebie. Nie do końca rozumiem, bo Boże, ile ja mam pryszczy na twarzy. Może okres mi się znowu zbliża? Nie do końca rozumiem, co będzie w tej książce. Mamy naszą główną bohaterkę, której mama zmarła, kiedy Andy miała chyba dziesięć czy jedenaście lat. I jej mama poznała się z tatą w koledżu i zawsze wspominali ten college jako najlepszy okres w swoim życiu. I nasza główna bohaterka chciała dostać się do tego koledżu, ukończyć licencjat, pójść na psychologię, zostać psychoterapeutą, bla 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 bla. Ale z jakiegoś powodu nie dostała się za pierwszym razem i poszła do community college, do stanowego koledżu, a jej chłopak, z którym się spotyka od trzech lat, ale zna go całe życie, jest jej przyjacielem z dzieciństwa, dostał się do jej wymarzonej szkoły. I w trakcie pierwszego semestru, czy po pierwszym semestrze, nie mówią sobie wzajemnie tego, ale obydwoje przenoszą się dla siebie do swoich koledżów, nic sobie nie mówiąc, w związku z czym nasza główna bohaterka przyjeżdża do swojego wymarzonego koledżu, chce zaskoczyć swojego chłopaka, jej chłopak do niej odzwania i mówi: hej, stoję przed twoim wydziałem, a ona, czyli gdzie? A on, no tutaj, w naszym stanie, a ona, eee, głupio wyszło, ja jestem pod twoim akademikiem, właśnie pukałam do twoich drzwi i nie otworzyłeś mi. Ostatnie pół roku mieli problemy, ale chyba nadal się kochają, bo jednak przenieśli się dla siebie nawzajem. Ale też wiem z tyłu książki, że nasza główna bohaterka Andy zaprzyjaźni się ze swoją współlokatorką, odnajdzie nowych przyjaciół, zrozumie siebie, bla bla bla. I opiekun akademika chyba będzie jej nową miłością, więc nie wiem, co nie tak będzie z Connorem, skoro spotykają się od trzech lat, znają się od zawsze, czemu się rozstaną? To trochę przykre. Czy on się okaże zły, czy po prostu będą tacy, jesteśmy lepszymi przyjaciółmi? Sama nie wiem, sama nie wiem.
You say you don't need me.
Not looking for company.
Zacznę od tego, że oglądanie hokeja zabiera strasznie dużo czasu. Obejrzałam jeden mecz, jest za piętnaście dwudziesta. Wydrukowałam też kartkę w kalendarzu, więc zaraz sobie zmienimy ze styczniowej. Może zrobię białą tablicę u siebie w pokoju, ale najpierw pranie.
My botanical, botanical baby, my botanical. What you put me through.
Na mojej liście na dzisiaj było pranie, które właśnie wstawiłam, ogarnąć białą tablicę i lodówkę, powiedzmy. TikTok ze znakiem zapytania, to się nie odbędzie, może jutro, <laughs> okej. Pisanie, które jeszcze muszę zrobić, i kupienie kolczyków. Kupiłam kolczyki przez internet, więc biała tablica i pisanie.
You botanical baby, my botanical, botanical baby, my botanical. What you put me through. Why do I need you?
Robiłam wszystko, byle nie pisać. Jest już dwudziesta druga, ale obiecałam sobie godzinę pisania, więc lecimy. Ogarnęłam się do pracy i spóźniłam się na mój standardowy autobus, więc mam jeszcze pięć minut do wyjścia. Chciałam wam powiedzieć, że zajebiście ułożyły mi się dzisiaj włosy. Nie są tak napuszone. Ale nie wiem, jak będą wyglądać po pracy, <laughs> więc od razu się pokazuję. Plan na dziś jest taki. Praca, zakupy spożywcze, edycja TikToka, mecz hokeja, pisanie. Strasznie busy day.
Lemons, bloodwoods and breeze.
Wróciłam do mieszkania. Udało mi się prawie dokończyć tę książkę. Zostało mi dosłownie tyle, więc teraz usiądę do czytania. Jechałam autobusem, który jechał okrężną drogą, ale dzięki temu nie musiałam się przesiadać i prawie nabawiłam się lekkiej choroby lokomocyjnej i jeszcze dochodzę do siebie, ale no tyle książki, tyle książki.
Me slowly, you do it.
A, mam problem z tą książką, w ogóle z Emmą Lord. Pierwszą książkę, którą jej przeczytałam, to było Tweet Cute, które bardzo mi się podobało i każdą kolejną oceniłam na trzy gwiazdki i tę również ocenię na trzy gwiazdki, ale naciągane. Strasznie wkurzał mnie główny zamysł tej książki, czyli to, że, tak jak mówiłam wam wcześniej, że główna bohaterka jedzie do szkoły swoich marzeń i nie mówi o tym chłopakowi. I od początku do końca ten chłopak był dla mnie niepotrzebny. Wkurzał mnie i Nie rozumiałam, po co w ogóle jest wpleciony, szczególnie że od razu poznajemy Milo, czyli opiekuna akademika, i wiemy, że on będzie miłością życia naszej głównej bohaterki, więc po co jest ten chłopak? Nie wiem. Troszeczkę tutaj mi się ugryzło to, że nasi bohaterowie są na pierwszym i drugim roku studiów, a no zachowują się dziecinnie, bo jest to jednak młodzieżówka przeznaczona dla dzieciaków czternaście plus, więc szczególnie po przeczytaniu serii Elle Kennedy, gdzie teoretycznie akcja też się dzieje na uniwersytecie, no bohaterowie zachowują się kompletnie inaczej. I mimo, że jest to książka dla dzieci, że mimo, że jest słodziutka, głupiutka, dziecinna, z jakiegoś powodu jest smutna i nie wiem, po co robi to Emma. Ci bohaterowie mają straszne traumy, które no może nie są jakimiś mega traumami ciężkimi do przepracowania, ale dopóki nie poznajemy tych bohaterów, dopóty oni nie starają się pracować nad swoją psychiką. I był moment, że sobie myślałam, nie no, nie dam rady tego czytać, tak mi wszystko wkurza, będą to dwie gwiazdki i jestem zła i jest to najgorsza książka Emmy Lord. Po czym nastąpił koniec, który był uroczy, patetyczny, naciągany, ale miałam takie mm, no dobra, niech będą trzy gwiazdki, ale robię to z wielkiej sympatii do Emmy Lord, a nie dlatego, że uważam, że ta książka jest jakaś super. Kolejna książka Emmy Lord. Chciałam ją sobie kupić w Stanach, ale była tylko w twardej oprawie. To jest chyba o licealistce, tak. Skończyła liceum i ma wakacje przed studiami i postanawia wykorzystać lato w Nowym Jorku i ma jakąś swoją getaway list. Kupiłam też Betting on You autorstwa Lynn Painter, czyli tej samej autorki, która napisała Lepiej niż w filmach i Lepiej niż wczoraj. W tej książce myślę, że ona ogólnie może mieć gorszy plot, nadal jest to y, młodzieżówka, ale ten ziomek, który jest tutaj głównym bohaterem, jest kuzynem Wesa. Więc co by się nie działo, jestem podekscytowana, ale jest tutaj coś w stylu, że główni bohaterowie się o coś zakładają, a później chyba okazuje się, że główna bohaterka też padła ofiarą jakiegoś zakładu. Coś tutaj z tyłu takiego było. Trzecia część Bromance Book Club. Tutaj mamy w ogóle ziomka, który nie przynależy do tego stowarzyszenia, tylko w drugiej części był tym informatykiem, hakerem, który pomagał im rozwikłać sprawę. I teraz zakochał się w przyjaciółce głównej dziewczyny z drugiej książki. I tutaj to będzie, to będzie ich romans. Zobaczymy. Zobaczymy. I książka, która była w moim koszyku od roku na Amazonie. Jest tylko po angielsku, nie było dostępnej po polsku i jest to hokejowy romans. Ale słyszałam bardzo mieszane opinie. Jest to gruba książka, więc się troszeczkę martwię, że mi się nie spodoba. Jest to seria i ludzie chwalą drugą część bardziej. Ale Mile High autorstwa Liz Tomforde. Jest to seria o sportowcach. Pierwsza część jest właśnie o hokeiście, druga chyba o baseballiście i trzecia o kimś tam innym, ale ogólnie będą cztery, cztery części. Czwarta wychodzi latem. Ja na razie kupiłam tylko pierwszą. Tutaj ma być romans hokeisty i stewardessy i ten hokeista jest strasznie narcystyczny i co to nie on, a nasza stewardessa jest... Wydaje mi się, że jest plus size i jest chyba P O C, ale nie jestem pewna, więc też nie chcę zmyślać. Zobaczymy.
Obejrzałam mecz i w sumie poszłam spać, więc już nic więcej nie nagrywałam. I powiem Wam, że bycie fanem hokeja zabiera strasznie dużo czasu. Gra jest mega wciągająca, szybka i nawet nie czujesz, jak ten czas ci ucieka, ale mimo wszystko, przez to, że oba mecze, które oglądałam, nie oglądałam na żywo, bo są między pierwszą a czwartą w nocy, przewijam sobie wszystkie przerwy, wywiady, jakieś tam wstawki, przechodzę z jednej tercji do drugiej i może zamiast trzech i pół godzin trwa to dwa czterdzieści pięć, ale nadal siadam o dziewiętnastej, kończę o dwudziestej drugiej. I chciałam obejrzeć, wczoraj oglądałam Florydę Ottawę i sobie myślałam, że a, to jeszcze zobaczę może, jak sobie poradziło New Jersey. Chciałabym też zobaczyć Islandersów w akcji. Nie mam na to czasu, chyba musiałabym obejrzeć po prostu najlepsze momenty, highlightsy i tyle. I gra Florydy była dużo bardziej agresywna niż wczoraj Bostonu i Dallas. Bardzo dużo się popychali i w ogóle byli bracia Tkaczuk po obu drużynach i ten młodszy Tkaczuk, który gra w Ottawie, cały czas się pchał, cały czas krzyczał, cały czas machał rękami. Dzisiaj, jak mamy mecz na dzisiaj? W ogóle muszę za piętnaście minut wyjść. Dobra, zobaczymy, co dzisiaj będziemy oglądać. Tak czy siak będę na pewno edytować w trakcie. Wczoraj nagrałam tylko poranny klip. Poszłam do pracy, wróciłam, przeczytałam książkę, obejrzałam mecz, poszłam spać. I nie chciało mi się nagrywać, więc sobie zrobiłam przerwę. Ale teraz z chęcią wam opowiem, jak mi minął dzień. Przeczytałam The Getaway List. Bardziej mi się podoba, kiedy Emma Lord pisze o szesnastolatkach niż osiemnastolatkach. Troszeczkę jej to nie wychodzi, stara się za bardzo. Tutaj śledzimy historię Riley i Toma. Riley ma osiemnaście lat, właśnie skończyła liceum i nie dostała się nigdzie na studia. W związku z tym postanawia zrobić sobie przerwę, ponieważ nie ma żadnego planu B i uciec na chwilę od swoich problemów i od swojej mamy, która bardzo się o nią martwi i stara się zająć każdą minutę jej życia, bo boi się, że wpadnie w jakieś tarapaty. I Riley ucieka do Nowego Jorku, żeby odwiedzić Toma, swojego najlepszego przyjaciela od zawsze, z którym nie widziała się od trzech lat. Kiedy Riley staje przed drzwiami Toma, okazują się dwie rzeczy. Po pierwsze, Tom jest dużo przystojniejszy, wyższy, bardziej męski, smutny, bardziej nieśmiały niż Riley pamięta. Oraz druga sprawa, obydwoje przyjaciele, mimo że są swoimi besties, mają przed sobą tajemnicę. I śledzimy losy bohaterów na przestrzeni kilku tygodni. Pierwsza jedna trzecia podobała mi się. Nowy Jork gra tutaj jednego z głównych bohaterów. Uwielbiam historię o Nowym Jorku. Później Jak już byliśmy w środku fabuły, tutaj mamy miscommunication trope na sterydach. Strasznie dużo mówią, strasznie rozwlekle i patetycznie, ale nikt ze sobą tak szczerze nie rozmawia. Gdyby bohaterowie usiedli i powiedzieli, co im leży na sercu na początku książki, to później mogłaby być słodka książka, słodki romans, found family trope i, i byłoby wszystko ok. Nikt ze sobą szczerze nie rozmawia aż do ostatnich dwudziestu stron, więc z dwojga złego wolę to. Ostatecznie dałam jej dwie gwiazdki. Poza tym obejrzałam wczoraj mecz New York Islanders z Pingwinami z Pittsburgha. Powiem Wam, że był to trzeci mecz i podobał mi się jak na razie najbardziej.
Strawberry eyelids, saffron hair. I'm scared of the things that aren't even there. Book in a jam jar,
Jest osiemnasta dwadzieścia siedem. Ja jestem cholernie zmęczona, więc jeszcze jeden energetyk. Wypiję go, poczytam książkę. Na razie jest spoko. Doszłam prawie do połowy i jest jeden głupi motyw. W sensie teraz jest głupia scena, ale ogólnie będzie jeszcze jeden głupi motyw, który wybuchnie pewnie w trzecim akcie, więc troszeczkę się martwię, bo na razie to są takie dobre cztery gwiazdki. Czuję, że się to może popsuć. Mam nadzieję, że się nie zejdą w ostatniej scenie, ale tak też może być. Chciałabym, żeby ze sobą byli już.
Za chwilę dwudziesta, weźmy się za sprzątanie.
polyester. You're making me feel like I'm grasping for air. You say you don't need me.
Dobra, skończyłam sprzątać i teraz powinnam siadać do biurka, do laptopa, edytować filmik na niedzielę. Ale prawda jest taka, że cholernie mi się nie chce, <laughs> więc zrobię to jutro. A teraz będę dalej czytać książeczkę. Raczej dzisiaj przez nią nie przebrnę, więc nie dam Wam mojej opinii. Tutaj pojawi się moja opinia z Goodreadsa, bo zanim wyedytuję ten filmik, to już na pewno ją skończę, więc... Nie wiem, czy mówiłam, o czym jest ta książka. Bailey i Charliego, dwójkę nastolatków, którzy po raz pierwszy spotykają się w samolocie, nie wywierają na sobie najlepszego pierwszego wrażenia. Obydwoje są dziećmi rozwodników. Następnie widzimy ich spotkanie dwa lata później w kinie, kiedy obydwoje są zakochani e, i szczęśliwi. Oraz kolejny rok później, kiedy obydwoje zaczynają pracować w tej samej firmie. Powoli się zaprzyjaźniają, obydwoje są seniorami w liceum. Albo są w trzeciej, albo w czwartej klasie, nie jestem pewna. Obydwoje rozstali się z miłościami życia z przed roku. Betting on You chyba dlatego, że w tej nowej pracy postanawiają nasi główni bohaterowie założyć się, czy inna parka z pracy się zejdzie, czy nie. I tak się prezentował tydzień z mojego życia. Nowy rok, stara ja. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście Dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się za tydzień. Buziaczki.
Looking for company.